Witamy Was wszystkich, ekipa King Size Baby. Dzisiaj mamy pomysł dla Was taki, żeby przygotować parę prostych posiłków, takich, co możecie zabrać ze sobą z domu do pracy, do szkoły, na uczelnię, obojętnie gdzie, czy nawet na wycieczkę w weekend. Oczywiście ze mną jest nasza gwiazda
Asia Kaczyńska.
I Samuraj Kuba.
oraz i zapraszamy Was do oglądania naszych najnowszych odcinków oraz na nasz facebookowy profil.
King Size Baby.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć, witam Was. Dzisiaj jest taki plan, żeby zaprezentować Wam kilka fajnych posiłków. Zaczniemy od takiej prostej, bardzo podstawowej rzeczy, znanej, ale niekoniecznie dla każdego łatwej i prostej w wykonaniu, jak omlet. Omlet z płatków owsianych z dodatkami. I sami się przekonacie, że wykonanie jego wcale nie musi być trudne, może być bardzo szybkie. Może stanowić fajną podstawę śniadania, ale podstawowych składników.
Tak naprawdę składa się z kilku bardzo również jako przekąska specjalna.
Przede wszystkim są jajka oczywiście, jako taka baza, źródło naszego białka w omlecie. Teraz, żeby było jasne, przygotujemy je pod tym kątem, aby nadawały się do miksowania. Nie miksujcie ze skorupkami, to ponoć jest niezdrowe. Ja daję dwa żółtka, ale to wszystko zależy od indywidualnych potrzeb, wymagań. Można dać więcej. Resztę żółtek odkładam. W sumie gdzieś wyjdzie 6, powiedzmy, dzisiaj białek, dwa żółtka. Mamy żółtka, mamy białka, dodajemy płatki owsiane. Nie będę tu robił z bardzo dużego może omletu. I tak wyjdą w sumie na dwie porcje, dlatego tych płatków dodam powiedzmy około 50-60 gram. No i do tego dodatki. Dodatki typu, tu akurat mamy żurawinę z orzechami. Oczywiście miks może być bardzo różny. Polecam, jeżeli ktoś nie musi trzymać jakiejś strasznie restrykcyjnej diety, tylko po prostu chce się zdrowo odżywiać, kombinować, dodawać różne orzechy, różne pestki, nasiona, właśnie żurawinę, morele suszone, tak żeby to nie było monotonne. Na patelnię dodajemy beztłuszczowy olej w sprayu. Polecam, fajna, wygodna rzecz. Niech patelnia się ładnie nagrzewa.
Przypominam, żeby nie wylewać tej masy na omlet na nienagrzaną patelnię, bo po prostu łatwo się Wam przypali. A całą resztę miksujemy. Mamy zmiksowaną masę i nie za dużo, chyba że ktoś lubi bardzo grube. Ja akurat wolę cienkie, takie omleciki. Pięknie przekładamy. Ja lubię takie troszeczkę przyrumienione z zewnątrz, nie lubię bladych, więc akurat wydaje mi się, że się zrobił. Jak widzicie, jest cieniutki. Łatwo to później złożyć, włożyć do pojemnika i zabrać ze sobą. Albo nawet złożyć dwa razy i zjeść od razu na szybko. Super fajny, zdrowy, pożywny posiłek.